Siemano, z tej strony Rafi 3, a to jest pierwszy odcinek informacyjny. Odcinek ten powstał, żeby wam podziękować, że już jest was aż 32 osoby. I również, żeby wam powiedzieć, jaka jest moja główna seria, poboczna i planowana. Główna seria to jest F1 2012. Jak na razie. Pewnie później się zmieni, ale to jest na razie trzeba się jest główna. Poboczna seria. Need for Speed Most Wanted Multiplayer. Mam nadzieję, że niedługo się pojawi pierwszy odcinek z nim. I ostatnia tabela, w sumie jakby powiedzieć. Gry planowane. Pierwsza z nich to jest FIFA 12. Tak, FIFA 12, nie 13, bo uznałem, że 13 jest po prostu za droga, więc wolałem sobie kupić 12. A powiem, dlaczego tak zrobiłem też później. Druga seria to UEFA Euro 2012. Głównie z tego też powodu kupiłem sobie 12, a nie 13. Powiedziałem wcześniej. Trzecią serią mam nadzieję, że będzie Farming Simulator 2013 Multiplayer. Ogółem patrząc na moją półeczkę z grami, to więcej tak gier wam nie mam co do nagrania. Więc jakby to powiedzieć, no to chyba stąd się wami żegnam, bo więcej gier wam nie zaproponuję. Jeśli wam zaproponuję, to napiszę wam tutaj, tak biuletny napiszę i po prostu będziecie wiedzieli. To się z wami żegnam. Na razie. Cześć.